27 września, Ewangelia Łukasza, 9 rozdział, wiersz od 18 do 22. Za kogo uważają mnie tłumy, a za kogo wy mnie uważacie? Myślę, że to pytanie chyba od najmłodszych lat każdego z nas e, tak dotyka, że nie potrafimy wobec niego przejść jakoś obojętnie. Z jednej strony Jezus pyta, jaki jest sondaż, co ludzie mówią e, no, o mnie, jak mnie widzą, ale z drugiej strony nie pozwala, żebyśmy się tylko zatrzymali na jakiejś opinii większości. Ale pyta się Ciebie, a Ty za kogo mnie uważasz? Kim jestem dla Ciebie? Czy jestem kimś na tyle ważnym, że jesteś w stanie uznać mnie za fundamentalną część swojego życia? Bo od tej odpowiedzi, za kogo Ty mnie uważasz, zależy, można być, każdy Twój krok, każda Twoja decyzja. Twoja odpowiedzialność też za tę odpowiedź. Bo przecież każdy z nas dokonuje jakichś wyborów w swoim życiu. Wybiera małżeństwo, wybiera kapłaństwo, wybiera jakiś zawód, wybiera jakąś konkretną drogę i misję. Ale w tym przypadku jakby to nie tylko koncentruje się na pewnych wyborach takich dotyczących życia, może nawet właśnie zawodowego. Czy też e, jakiegoś, jakiejś innej formy, tylko dotyczy to po prostu zbawienia. Czy, czy ty jesteś w stanie e, absolutnie mi zaufać, e, mnie wybrać, e, mi się e, właśnie poświęcić w jakimś sensie, żebym to ja był Twoją drogą? bo nie jestem człowiekiem z przeszłości, tak jak ci, którzy odpowiadając na to pytanie, powiedzieli, jestem Jeremiaszem, jestem jednym z proroków, może Janem Chrzcicielem, ale jestem kimś, jestem kimś tym, który przychodzi i Cię prowadzi do przyszłości. Jestem jakby projektem Twojego życia. Jestem wypełnieniem tego wszystkiego, co, co jest w Tobie największym pragnieniem. Jeśli, jeśli to uznasz, to możesz być jakby spokojny, że, że w Tobie dokona się to, co jest głęboko na dnie Twojego życia, Twojego serca. Co powiesz? Kim jestem dla Ciebie? Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Do usłyszenia.